Hello, ladies and gentlemen, Paweł z LabTrekking T V, nadajemy kolejny odcinek, dzień dwunasty Głównego Szlaku Sudeckiego. O, im dalej w las, tym piękniej. Patrzcie, jakie widoki. O, i pierwsze podejście na graniczną. Lecimy z Andrzejówki dzisiaj. Chcemy dojść trzydzieści trzy kilometry do Lubawki. Zobaczymy, czy nam się to powiedzie. Bądźcie z nami, zostańcie przy tym odcinku i zostańcie z tym kanałem. Jedziemy. I weszliśmy na Bukowiec z taką małą polanką w lesie. Bardzo fajny lasek i bardzo fajne rozgrzewające podejście. Już do czerwoności nas rozgrzało. Pierwsze dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut spaceru. Jesteśmy już w pełnej gotowości. Najbardziej się jednak obawiam tego, co tam za horyzontem, tym najbliższym tutaj, bo kilka osób mnie ostrzegało, żeby uważać na zejście z Bukowca, bo jest stromo. Niebezpiecznie, szczególnie zimą. Zobaczymy. No to, to jest domena gór suchych, gór kamiennych, że jest stromo, że może być trochę niebezpiecznie. Niektórzy nazywają te góry takimi małymi Tatrami i się wcale temu nie dziwię. My niestety dzisiaj dzień zaczęliśmy dosyć niefortunnie, bo o drugiej czterdzieści w nocy <laughs> Leśka mnie obudziła. Coś ją tam problemy gastryczne zaczynają łapać. Wyszliśmy szybciutko na rzadką dwójkę niestety. Teraz spacerujemy od pół godziny gdzieś i już trzy rzadkie dwójki. Na szczęście mam dla niej takie specjalistyczne dla psów środki na sraczkę. Jeden dałem jej w nocy, drugi chyba zaraz jej podam na jakimś postoju, bo no trzeba te kiszki naprawić. Bo obawiam się, że nawet to nie tyle przez jedzenie, no bo codziennie jadła swoją karmę zmieszaną z różnymi pasztetami dla ludzi. Może to to, ale bardziej bym się bał o wczorajsze kałuże, bo w każdej kałuży się taplała, z każdej piła, jakieś różne muły, nie wiadomo co tam było. Może jest po prostu jakieś chamskie zatrucie, tego się troszeczkę obawiam. E, no kolejne jakieś problemy na szlaku wynikają, trzeba je rozwiązać. Trzymajcie kciuki, e, żeby tutaj Leśka nam dzisiaj podołała, bo kurczę, traska dzisiaj na ponad trzydzieści, trzydzieści trzy gdzieś kilometry. E, tak naprawdę na początku tylko mocniej wymagająca, bo, bo i ten Bukowiec, e, zaraz z niego zejście to podobno strome, no i, i później Lesista Wielka. No to takie dwa podejścia dzisiaj, gdzie na pewno się będę pocić. No tutaj już się troszeczkę podpociłem.
<laughs> Ale to nie chodzi o pocenie się, chodzi o to, żeby nam piesek wytrzymał. Piesek jest dzielny, ale cholerka, żeby go siły nie opuściły przez tą srakę rozwodnioną. Trzymaj tak kciuki. Co tam, w porządku, Lesia? Tak? W porządku? Tutaj pierwszą glebę zaliczyliśmy na trasie. No, na tych kamieniach można pojechać. Siadłem na tyłek ładnie, ale patrzcie, to wszystko chyba przez to. Tutaj zapatrzony, rozmarzony i śpiewam sobie jedwab. Pięknie. <laughs> Sokołowsko w dole, zmierzamy do niego. Kozioł sarny sobie szczeka. Chyba zawody jakieś miłosne przeżywa. To jest zejście z Bukowca. Zaliczyłem już tutaj dwie gleby. Góry kamienne. Dlaczego góry kamienne? Miliardy takich małych kamyków i żwiru, po których się łatwo wykopsnąć do przodu i nogi same w przód lecą, a tył zostaje. Jeszcze nigdy w życiu się tak nie spociłem na żadnym zejściu. Może w D byłem i G widziałem, ale uff, jeszcze schodzimy, jeszcze schodzimy i jest kurde naprawdę przerażająco. Leśka na początku nie chciała po tej stromiźnie iść, ale zobaczyła, że się da, z upadkami pana, ale da się. Masakra, jakbym się uczył chodzić, jakbym miał roczek i zaczynał naukę chodzenia, to z taką uwagą stawiam tutaj każdy krok. Niesamowite. Jeszcze chyba nigdy, przenigdy tak nie dostałem w pip od zejścia z górki. O, wydaje mi się, że spokojnie, spokojnie mniej bym się zmęczył i spocił wchodząc na tę górkę. No tutaj kilka czynników. Kurczę, totalna koncentracja, totalna, na każdym ruchu, na każdym postawieniu stopy i wbiciu kijka. Totalna uwaga, stres. No i gdzieś tutaj jakaś kurczę wytrzymałość już fizyczna, no bo raz się dźwignąłem na kijkach, żeby nie polecieć, chociaż nogi już miałem z przodu wysoko. A dwa razy skończyło się miękkim lądowaniem. Na pupie raz mi się trochę noga wygięła, raz wylądowałem na łapie. Na szczęście bez zwichnięć. Bardzo łatwo tutaj schodząc o kontuzję z takiej górki. Ten żwirek, te kamole to wszystko robią. Oj kurczę, no. Góry kamienne. Zawsze tutaj przed tymi górami duży, duży respekt, duża pokora. Ale teraz to już, teraz to już miazga. Bukowiec, skurczybyku. No. A jeszcze zaraz Lesista Wielka. I jesteśmy pod domem Krzysztofa Kieślowskiego, dawnym domem. Kiedyś przez cztery lata tu mieszkał.
Sokołowsko, mili Państwo, Sokołowsko. Kino, zdrowie kino. <laughs> Takie kinko. Kawiarenki. Kawiarenki. Cały płonę. Spadam, lecę głową w dół. Podejście na Lesistą Wielką miało być łagodne. <laughs> Wiedziałem, że nie będzie łagodne, to jest żółtym. Od Mieroszowa, od Kowalowej tutaj. Cholera. No takim tutaj stromym stokiem. Ale w końcu na, na Ostrosz jakieś takie wypłaszczenie. Pewnie jeszcze po całą Lesistą dostaniemy po pupce. Dzisiaj trochę wulgaryzmu wpada na trasce. O, traska jest mocno, mocno dająca w kość na samym początku. Później będzie łatwiej. A patrzcie, widoki, widoki, widoki. Smażalnia od rana. Nie wiem, koło ósmej jest ta już taka patelnia. Idzie się spocić mocno. Łydki płoną, rozpalone. Niczym w piecu do czerwoności. Halo, czemu tu stajemy? A, chciałem jeszcze nadmienić po raz kolejny. Wchodzimy na górę o nazwie Lesista Wielka. Lesia jakby to czuła, jakby o tym wiedziała, bo jak podchodziliśmy pod tą stromiznę, to ostro wypruła do przodu. Przecież to jest jej górka, nie Leśka? Lesista Wielka. Leśka Wielka. Na tym wyjeździe taki masz ode mnie tutaj tytuł, pseudonim. Leśka Pierwsza Wielka. O tak. A witam. Muszę wam to powiedzieć, przez cały tutaj wypad. E, jest to dwunasty dzień tej naszej pieszej wędrówki. E, ściągnąłem z Leśki pięć kleszczy. Z siebie jednego. Wszystkie były niewbite. Wszystkie chodziły, więc w porę zareagowaliśmy. A dzisiaj jakieś fatum. Bukowiec, tutaj Ostrosz, masyw Lesistej Wielkiej. E, tak daje nam popalić, że z Leśki już ponad dziesięć kleszczy dzisiaj ściągnąłem. Z siebie jednego. Jeszcze wieczorem, czy tam późniejszym popołudniem trzeba będzie sprawdzić gdzieś sobie pod prysznicem rozdroże pod Moszną. No i tutaj między tym włosiem Lesistej Wielkiej też trzeba będzie posprawdzać, czy nic tam nie chodzi, nic się nie wbiło. Mamy Foresto. Foresto działa, obroża. Bardzo polecam. Kolejny już chyba z piąty czy szósty rok używam na psiaki i działa.
Przynajmniej na moje psiaki. Nie na wszystkie się okazuje, ale działa. Mimo obroży Foresto, jeśli ktoś ma jeszcze problem u swojego psa, to polecam ultradźwiękową zawieszkę odstraszającą kleszcze. Ze dwa trzy lata wstecz był taki sezon, że u mnie Foresto u Sanki też nie dawało rady. Wówczas nosiła Foresto i tą taką zawieszkę ultradźwiękową i było lepiej. I było lepiej. Żadne tam tabletki psujące kichy pieskowi, żadne tam żele, które zaraz się spłuczą, jak tylko pies do wody wskoczy. Tylko te dwie rzeczy. Przynajmniej u mnie działają. Nie u wszystkich się okazuje, bo już nieraz wdawałem się w takie dyskusje, czy w komentarzach, czy gdzieś tutaj, Facebook czy YouTube. No ale, ale mówię, co się u mnie sprawdza. Nie zawsze to się będzie u was pewnie sprawdzało. Piękny, magiczny las i bardzo łagodny już tutaj podejście. Mam nadzieję, że takie będzie do końca. Muszę tylko sprawdzić, czy wciąż jestem na czerwonym. <laughs> Nie ma innej opcji. Szlak by mnie nie zwiódł na manowce. Idę sobie i śmieję się. Śmieję się w niebogłosy, jednocześnie szklą mi się oczy do płaczu. Śpiewam sobie wolną grupę Bukowiny, że niebo nade mną jak góry i na odwrót. Dochodzą mnie odgłosy wycinki. ósma czterdzieści rano. Za tydzień o tej porze będę siedział w pracy. Jak każdy normalny człowiek. Teraz realizuję marzenia. Wchodzę na Lesistą Wielką. Cudowna, klimatyczna wiatka. Tam panowie z wycinką lecą. My na Grzędy, później na Krzeszów, no i dalej na Lubawkę, której jeszcze tutaj nie ma. O, patrzcie. Z Andrzejówki, jakby ktoś teraz chciał w drugą, to trzy godzinki. O, znakowanie terenu. Jedziemy. Pogranicza brumowsko-mieroszowskie. Czerwonym, zejście z Lesistej. Piękna jest ta Lesista, taki fajny tutaj szczycik z tą klimatyczną wiatką. Kiedyś tu zanocuję, to pewne. To jest pewne. Czerwony i jedziemy w dół. Jakiś taki rozmarzony dzisiaj jestem. I poruszony, wzruszony. Tak naprawdę to jeszcze tylko niecałe pięć dni do końca, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem.
Emocje coraz większe. Haha, mówiłem, że szlak nas nie zawiedzie. Nie zawiedzie nas. Powierzam temu szlakowi nas, siebie i tego pieska. A ten szlak nas zwiódł. I zeszliśmy o dwieście metrów za daleko, doszliśmy do szlaku żółtego, którym żeśmy tutaj, żeśmy jakieś trzy miesiące temu wchodziliśmy tutaj na Lesistą Wielką żółtym od Mieroszowa. A natomiast teraz trzeba było się wrócić, dzięki czemu nadrobiłem jakieś czterysta metrów dzisiaj. Fajnie, fajnie. Zawsze to troszeczkę spaceru, zawsze można się trochę rozruszać. Już wróciliśmy na czerwony i schodzimy niżej, coraz niżej. A przy okazji dostajemy widoczki. O, mili państwo, chyba pierwszy raz tak mocno widoczna Śnieżka. O, za dwa dni będziemy chcieli tam atakować ten masyw. Atakować Karkonosze. Piękne widoczki nam tu wjeżdżają. Proszę, proszę, proszę. No nie ukrywam, no nie ukrywam. Jestem tą trasą dzisiaj kolejny dzień mega zauroczony. Mega widoki. Wszystko to dzięki dobrej pogodzie. Totalna widoczność. Pierwszy raz tak mocno, tak dobrze widoczna Śnieżka. Nie wiem, czy ją widzicie. Tutaj, tutaj, za tą tutaj choineczką. Czekaj, dobrze pokazuję? Tik, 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 gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj jest tam Śnieżka. Nie widzę na tym małym ekraniku za dobrze. No ale bajeczka, no baja, no kurde, patrzcie na te cudowne Karkonosze. Ich graniom już za dwa dni chciałbym dreptać. Dojdziemy tam, kurde, zrobimy to. Wow! Jeszcze kilka słów o wczorajszym dniu. Wam się należy wyjaśnienia. A w zasadzie to takiej trochę reklamy. Bo, wow, ale patrzcie, kaczuchy, stawiki w miejscowości Grzędy. Eee, chciałem pochwalić, bardzo sobie cenię schronisko Andrzejówka, od kiedy zmienił się tu właściciel. Jest przychylne spojrzenie na czworonogi. Nawet jest kot imieniem Baca. <laughs> Nieźle, nieźle. E, no i co? I otworzyli sobie tam budkę obok na zewnątrz. Serwują jakieś tam grillowe dania plus piwko. Zamówiłem sobie u nich piwko i ostatnie oscypki, jakie mieli, bo to jedyne, co mieli wczoraj na sam koniec dnia wegetariańskiego.
Eee, nie dość, że dostałem trochę tego więcej, jakieś zrzuty chleba, to dodatkowo jeszcze dostałem całą ogromną michę, całe opakowanie kapuchy czerwonej. Nie przejadłem jej <laughs> do końca, ale powiedzieli, że i tak będzie szła w śmietnik, więc wziąłem wszystko. Żarłem to wczoraj wieczorem w pokoiku, ojeju. Mega wdzięczny jestem dwóm miłym panom, z którymi sobie pogawędziłem z tej budki. Jednego gorąco pozdrawiam, jeśli kiedykolwiek trafi na ten film. Eee, trzynaście lat chłop hoduje swoje baty, długie madredy do pasa i dzisiaj ma zamiar je ściąć, bo chce iść do państwówki, do straży. Przerażające, przerażające. Mnie to pewnie szybciej będzie czekać, bo mam trochę słabiutkie te śmieszne swoje włoski. No i co, i Andrzejówa super, no kurde. Pokazali mi, gdzie zasięg, żeby wysłać wam relację tekstową i zdjęcia. Musiałem wczoraj wejść na mega górkę. Patrzcie, kot tam w oddali. Nie, piesek, nie, co to jest? Pies. Idziemy, zaraz nas obszczeka, uciekamy stąd. Aaaa, ale żarówa. Dziesiąta zero zero. Przeszedłem przez Grzędy Górne i Grzędy. I co się okazało? Eee, minąłem dwóch panów siedzących na przystanku autobusowym. No, powiedziałem dzień dobry, odpowiedzieli, że również dobry dzień. Po czym, po czym zostałem zapytany, czy z daleka idę. Odpowiedziałem im, że z Prudnika, że około trzysta stąd, ale jeszcze tylko stoi trochę do mety. No to oni to skwitowali takim ja pie. W imieniu swoim, ale przede wszystkim Lesławy, chciałem też podziękować Zbyszkowi. Zbychu, jak będziesz to oglądać, trzymaj się, gościu, bardzo ci dziękujemy za pasztecik dzisiaj, śniadanko całe wmłócone przez Leśkę. Eee, petarda. Zastanawiam się, czy troszeczkę nie ograniczyć jej karmienia z racji rzadkiej kupy, ale już od trzech i pół godziny nie ma oznak po rzadkiej kupie, tylko częściej po prostu psa poimy, bo żeby nie uległo, żeby się odwodnienie nam tutaj żadne nie napatoczyło. Nieszczęsne. Ale paruwa, idziemy. Byle do lasu, byle dojść do lasu. Patrzcie, co tu kurcza się czai za nami, cwaniaczek jakiś nas podprowadza tutaj z zaczajki. Lecimy. E, czy jest z nami na sali operator muzyczny? D J, proszę o muzykę.
Ale jestem wściekły. Nie, nie jestem. Ale już zaczyna mnie to trochę irytować. Drugi raz dzisiaj kurna wyszedłem o dwieście metrów za daleko. Patrzę, szlaku nie ma oznaczeń. No i szukałem, były strzałki. Ale nie widziałem żadnego zejścia w las. Kurna. Dwa razy dwieście i kolejna czterysetka dzisiaj nadprogramowa. Aha. Oto jest prawdziwy obraz wędrówki długodystansowej z psem. Miejscami jest takie zmęczenie, że po prostu pies woli pod krzakiem się położyć, napić się wody, odpocząć. I respektujemy to, szanujemy, choćbyśmy chcieli iść, to, to nic nie zrobimy. Góra Ziuty daje nam w kość, daje nam w kość. Myślałem, że już nie będzie takich hopków przewyższeń. A tu petarda do góry, wyrypa. Można by trochę się wyśmiewać, że co to za kurde nazwa góry, góra Ziuty. Ale nie, ona, ona z policzka ci poleci i, i pokornie cię ustawi do pionu, że respektuj tutaj góry. Eee, I z szacuneczkiem do nich. No kurczę, góra Ziuty nas mocno doświadczyła. Ale już weszliśmy na nią. No była przymusowa przerwa, odpoczynek pod krzakiem w cieniu. Zaordynowała ją sama Lesława. Słuchamy się na szlaku wzajemnie, jesteśmy kompanami, nikt tu nie jest panem. Nikt tu nie jest, kurczę, niczyim przełożonym, tu jest partnerski związek. Nie wiem, tak finalnie zobaczymy, jak dzisiaj w tej patelni, jak Leśka wytrzyma. No to rozwolnienie, kurczę, nocno-poranne e, ją trochę pewnie wyczerpało. Mam nadzieję, że dzisiaj w miarę rozsądnej godzinie, czyli gdzieś przed czternastą dojdziemy na nocleg, że Leśka sobie pośpi cały dzień. No ale być może będziemy bliscy decyzji zrobienia sobie takiego dnia zero, dzień odpoczynku całkowity, gdzie czy w jakimś pensjonacie, czy może uda się dojść do odrodzenia. Po prostu Lesia będzie cały dzień leżeć do góry brzuchem i totalnie odsypiać to na, na ostatnie sto coś kilometrów, no, przed nami. E, nie ma co się tutaj też przeforsowywać, skoro już pies sam daje sygnały, że odpoczynek. No ale na razie ochoczo idzie, bo z górki nogi nas same niosą. E, zobaczymy, zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Miejmy nadzieję, że podołamy i że wspólnie to ukończymy. No nie chciałbym, nie chciałbym innego scenariusza, ale nie naciskam tutaj też w żaden sposób, żeby robić, nie wiem, krzywdę sobie czy zwierzaczkowi. E, przygotowywaliśmy się bardzo mocno. Jesteśmy przygotowani, aczkolwiek jak będzie potrzebny odpoczynek, to z tego skorzystamy. Ale, ale szedł sobie szlakiem zając. <laughs> Niesamowite.
I zobaczył nas, przykucnął i zszedł ze szlaku. Leśka już teraz mega mocno naciąga. Lesia, nie szastaj tymi kurczę swoimi siłami. Już drugi zając na szlaku. Pierwszego widziałem już pierwszego dnia wędrówki. Leśka odzyskała wigor przez taką sytuację. Już jest podwyższona czujność. Tak jest adrenalina, to nagle siły są. Tu już ciągniemy ostro. I dochodzimy, doszliśmy, proszę Państwa, na górę Świętej Anny. Tutaj jakieś takie ala sanktuarium, ala kościółek bazylika. Zobaczmy od strony wejścia, czy coś zobaczymy. Jest tu coś. Znakowanie terenu. Świętego terenu. Dróżki Matki Bożej, stacja pierwsza. O i taka tutaj monumentalna budowla z krzyżem na dachu. Z cudownym widokiem na Śnieżkę. Pięknie. Patrzcie tu, skandynawska wiatka, trochę skopiowana z gór Izerskich. Bajka po schodkach. Super miejsce z super widokiem. Na górze Świętej Anny. Widok na Krzeszów i tam sanktuarium. I tam idziemy. I proszę Państwa, odrobina chłodnego miejsca. Takie tutaj przedsionek sklepu A B C, w którym zakupiłem sobie trzy krokiety, to mi załatwia dzisiejszy obiad. Śniadanko na schodach tutaj. Petarda. Patrzcie na to. Przed tą bramką, nie wiem czy widzicie. Centralnie przed bramką domu sarna. I obczaja nas. Dzieli nas pięćdziesiąt metrów. <laughs> Ekstra. Stoi i patrzy. Centralnie u kogoś pod chatą. Wychodzę z pięknego i religijnego Krzeszowa. I przed chwilą minąłem tabliczkę tam informującą, że tutaj jest obszar Natura dwa tysiące, obszar ochronny siedlisk ptaków, coś takiego. No i oczywiście informacja o tym, że są to cholera góry kamienne. Ja już myślałem, że Betlejem, że tutaj już brama lubawska, a tu dalej góry kamienne. I teraz pytanie, czy tym czerwonym idziemy? Chyba tak. Do Betlejem, tra la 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 la. Ale akcja. Leśka właśnie kaczkę pogoniła. Na to siłę to ma, nie? W oddali słychać chyba żurawie. Chodź, chodź. Hop. Co chwilę Leśkę chłodzimy w tej rzeczce. Eee, ta rzeczka, jeśli się nie mylę, to Cedron. I mam przekonanie graniczące z pewnością, że jest to ten sam Cedron, który trzy dni temu widzieliśmy w Wambierzycach i bez powodzenia szukałem tam tych nutrii sławetnych. Patrzcie, jaki tutaj konar poszedł wyrwany. Na trzy metry to na luzie.
Lecimy. Piękna wędrówka pięknym lasem. Asfalt już nie przeszkadza w tym momencie. Jest naprawdę, jest czym oddychać tutaj. I tam za krzakami jest tu całe Betlejem, taka wiateczka. A tu już wchodzimy w las. To nas najbardziej interesuje. Tutaj sporo jest takich ala kapliczek. Widzę, że są stacje drogi krzyżowej. Każdy ma swoją drogę krzyżową. Mam i ja. Patrzcie, jaka fajna wiatka. Z miejscem ogniskowym, z polanką. Solidnie zadaszona, zabudowana Hubertówka. Tak? Chyba tak. Idziemy, Leśka, chodź. Nie, my tu dzisiaj jeszcze nie śpimy. Jeszcze osiem kilometrów do mety mamy. A tu piękny las, piękny. O, pies się coraz mocniej przegrzewa. Kolejne podejście, tym razem Czarnogóra. I kolejna wymuszona przerwa. Na żądanie, przerwa na żądanie od pieska. Respektujemy to. Przy okazji mamy trochę widoków. No tak byłem ciekaw, czy uda mi się dzisiaj jakiegoś turystę, takiego turystę, turystę spotkać na szlaku. Przez dwadzieścia tam sześć chyba kilometrów nikogo. No i w końcu jeden ziomeczek. Minęliśmy się i tylko cześć, cześć. Eee, no to jest, kurczę, super. Raz, że te góry są praktycznie nieuczęszczane. Tutaj okolice Lubawki, gdzieś Brama Lubawska, Góry Krucze. No i góry kamienne też trochę, takie tutaj zapomniane przy Lubawce. No i jeden, jedyny turysta. To też jest niesamowicie duża zaleta tego, że się wędruje w, w środku tygodnia. No kto ci w poniedziałek tam o trzynastej, czternastej czy tam o szóstej rano, no kogo ty chcesz tutaj spotkać? <laughs> Tylko ludzi, którzy robią jakieś tam swoje misje życiowe. <laughs> Siemanko, doszedłem już do Lubawki, tu mam dzisiaj nocleg. Eee, nogi pieką, ale to tylko ze względu na to, że jest totalnie gorąco. Domyślam się, co przeżywa pies, który już ledwo daje radę, więc ciśniemy jak najmocniej na miejsce noclegowe i dzisiaj masaże i wypoczynek i nie wiem, czy nie będzie potrzebny dzień zero. Jutro podejmę decyzję rano. Tymczasem do zobaczyska. Hej! Oj kurczę, no. Góry kamienne, wiedziałem, zawsze tutaj. O kurde, właśnie o tu chodzi. Musimy wrócić szybciutko. Musimy tutaj wziąć kamerkę, dawać kamerę. Jest z nami też kamera. I wszyscy jesteśmy w komplecie.